Mamy drugą połowę sierpnia i nadchodzi atomowa roszada tuż przed wyborami parlamentarnymi w Polsce. O tym, co czeka polski projekt jądrowy albo projekty jądrowe, opowiem w Energy Drinku w tym tygodniu. Nagrywam ten Energy Drink tuż po Święcie Wojska Polskiego, wielkiej defiladzie historycznej w Warszawie, ale Polacy prężą muskuły nie tylko jeśli chodzi o siły zbrojne, także w zakresie energetyki jądrowej pokazujemy, na co nas stać potencjalnie, ponieważ warto przypomnieć, że chcemy budować pierwszą elektrownię jądrową z Amerykanami na Pomorzu. Deklarujemy także, że będziemy budować prywatną elektrownię jądrową PGE Zepaku oraz koreańskiego KHNP w Pątnowie pod Koninem. Słyszymy także o licznych małych reaktorach jądrowych, które jeszcze w tej dekadzie miałyby się pojawić, między innymi pod Oświęcimiem za sprawą współpracy Synthosa, Orlenu oraz amerykańskiego GE Hitachi. A zatem prężymy muskuły jądrowe, a jeśli chodzi o realizację tych planów, to dochodzi do atomowej roszady, o której chciałem w tym Energy Drinku krótko powiedzieć. Chodzi o to, że właśnie w święto Wojska Polskiego pojawiła się informacja o tym, że mamy w końcu prezesa Polskich Elektrowni Jądrowych. Polskie Elektrownie Jądrowe to spółka, która pierwotnie miała być operatorem wszystkich elektrowni jądrowych w naszym kraju. Nie wiadomo, jak będzie teraz ze względu na wielość projektów, które pojawiły się na deskach kreślarskich, ale to właśnie PEJ jest odpowiedzialny za ten pierwszy projekt atomowy na Pomorzu, który otrzymał już decyzję zasadniczą rządu, to znaczy zielone światło polityczne, że możemy budować, i teraz czeka na jesienną decyzję o tym, na jakich zasadach będą współpracować Polacy i Amerykanie. Chodzi o umowę projektową. I okazuje się, że ten punkt programu ma dowieść nowy prezes, znany już branży energetycznej z tego względu, że jest to Mateusz Berger, współpracownik Mateusza Morawieckiego, znany z roli pełnomocnika rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Odszedł kilka miesięcy temu, a teraz wraca właśnie w roli prezesa PEJ-u, wyznaczony na to stanowisko przez nową pełnomocnik, jego następczynię w tej roli, Annę Łukaszewską-Trzeciakowską. I to jest pewna roszada, która pokazuje, że być może Berger jest wysłany na to stanowisko, aby dowieść, przynajmniej przed wyborami, przed 15 października, kiedy odbędzie się głosowanie w sprawie wyborów parlamentarnych, temat jądrowy. No byłby to wspaniały obrazek, gdyby tuż przed wyborami została przecięta wstęga, zostało zawarte porozumienie z Amerykanami o technologii AP1000 w ramach umowy projektowej gdzieś we wrześniu, być może właśnie w sezonie konferencyjnym, na który wybieramy się z redakcją biznesalert.pl, więc należy wyglądać informacji na ten temat, mogą mieć duże znaczenie właśnie w kampanii wyborczej. Być może Atomowa roszada w sierpniu jest elementem przygotowań do wielkiej kampanii wizerunkowej z użyciem atomu właśnie jesienią. Ale to nie wszystko. Także projekt koreański PGE, ZEPAK i KHNP wystąpił o decyzję zasadniczą do rządu, a Orlen przedstawił już pierwsze dane potrzebne do tego, żeby zarejestrować swoje spółki w sprawie tego projektu pod Oświęcimiem. Ten projekt pod Oświęcimiem także może być elementem kampanii tej jesieni, więc będzie się w sektorze jądrowym działo. A wszystko zaczyna się od atomowej roszady, która pojawiła się w sierpniu. Czy zbudujemy atom? Jaki atom? W jakiej technologii? Zapraszam do dyskusji na ten temat w komentarzach, w mediach społecznościowych, a następny Energy Drink już za tydzień.